Trzeci, trzeci remis, ale chyba z y, najtrudniejszym przeciwnikiem, jaki był w tych trzech meczach.
No, myślę, że akurat można tak to ocenić po spotkaniu, bo, bo jednak Śląsk Wrocław wyprzedzał Lecha w tabeli i przed, przed tym meczem dzisiejszym można było twierdzić, że, że ze Śląskiem z, z racji tego, że był wyżej w tabeli, będzie czy było trudniejsze spotkanie, ale ze Śląskiem udało się stworzyć cztery stuprocentowe sytuacje. Dzisiaj praktycznie jedną przypadkową, gdzie, gdzie, gdzie chyba gdzieś na piątym meczu piłka spadła pod nogi Bartkowi Kapustce i, i uderzał na bramkę, ale bramki, bramki gola nie zdobył. Lech też praktycznie tylko jedna sytuacja. Z długiego słupka Sadajew uderzał, później piłka się odbiła od poprzeczki. Jeszcze chyba od kolana któregoś zawodnika wpadła w rączki Krzysiowi Pilarzowi, więc... I wynik remisowy, sytuacje remisowe i chyba gra też taka na remis.
Przez, przez długo, du, dużą część sezonu sporo, sporo cierpkich słów spadło na, na wasze barki, mówię tutaj o obrońcach, ale no te, te trzy ostatnie, a zwłaszcza dwa ostatnie mecze chyba wskazują, że, że wszystko zmierza w dobrym kierunku.
No na pewno tych bramek tracimy coraz mniej, ale ja już yy, mogę powiedzieć, że ja przynajmniej zauważyłem duży postęp już w poprzedniej rundzie, gdzieś tak yy, w połowie już yy, tych meczy, które były za nami, już tą grę poprawiliśmy, już ten system lepiej zrozumieliśmy i, i ta gra w obronie już wyglądała znacznie lepiej niż na początku tego sezonu, ale no cieszę się, że, że kontynuujemy ten, ten progres przynajmniej gry, gry w obronie i to nie jest tylko zasługa, broń Boże, obrońców samych, tylko całego zespołu i tych goli tracimy mniej. No szkoda, że, że też jeszcze nie strzelamy.
Pan dzisiaj grał jako prawy obrońca, to jest no, różnica taka, że trzeba częściej wyprowadzać piłkę chyba.
No akurat w tym systemie tak, na tym to polega, że, że prawy i lewy obrońca tej piłki mają troszeczkę więcej przy nodze. No w pierwszej połowie to myślę akurat z mojej strony lepiej wyglądało, bo tej piłki miałem sporo przy nodze, no w drugiej już troszeczkę mniej. No ale sami <laughs> widzieliście, co się dzieje po tej stronie, więc tak, tam się troszeczkę ciężko gra.
Tak czy siak dzisiaj no, było sporo walki w środku pola, piłka często zmieniała posiadanie i w zasadzie no, no, to jest wyświetlany slogan mecz walki, ale no, inaczej się tego nie da określić.
No rzeczywiście tak było, no. Akurat Lech jest wyżej od nas w tabeli, jest bardziej, przynajmniej na ten moment, renomowaną drużyną, bo, bo ma teoretycznie bardziej renomowanych zawodników ni, niż my, ale <laughs> też, też nie był w stanie dzisiaj zaprezentować, nie wiem, lepszej gry, swoich umiejętności, no bo zazwyczaj się gra tak, jak przeciwnik pozwala, no. Akurat myślę, że remis był sprawiedliwym wynikiem dzisiaj.
Erik jakoś powiedział, że pójdzie po piłkę na dach, czy, czy, czy nie?
No to chyba w ostatnich latach rekordowe kopnięcie, bo akurat w ostatnich sezonach nie pamiętam, żeby, żeby ktoś przekopał dach. Akurat ten za bramką szczególnie, no bo, bo kiedyś te boczne nieraz, nieraz, nieraz piłka nad nimi przelatywała. Chociaż pamiętamy, że grali tu zawodnicy, co mieli straszny młotek w nodze, ale im się też tylko nie udało. No to tak oczywiście pół żartem, pół serio. No szkoda, że mu strzał nie wyszedł. Dosyć ciężka sytuacja, ale może następnym razem mu taka bramka fajna wejdzie.
Wiem, że to, że nie przegrywacie, to jest sukces, ale, ale z drugiej strony, jak, jak się tak patrzy w tabelę, no coraz, coraz mniej kolejek do, do podziału ligi. Nie zaczynacie się obawiać, że, że tymi remisami odjedzie wam ta szansa na awans do ósemki?
Znaczy, no też nie, nie uważamy, że tak za jakiś sukces wielki. Zakładaliśmy sobie, że, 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 że będziemy grali w każdym meczu pełną pulę i, i w meczu ze Śląskiem, tak samo w meczu wyjazdowym z Podbeskidziem i dzisiaj, no nie udało się na razie trzech punktów zdobyć. Oczywiście szanujemy ten, te, te punkty, ale no też nie popadamy w jakiś hura optymizm. To, co pan powiedział, no patrzymy też w górę tabeli, bo, bo szkoda, żeby tam ta pierwsza ósemka za daleko odjechała, no bo tych meczy jest coraz mniej i, i, i tych punktów mniej do zdobycia, więc im dalej w las, tym będzie na pewno ciężej tam wskoczyć.